I w takim małym pomieszczeniu sie mogło pomieścić tela ludzi. Nas tu było chyba z 15 na ta wodziōnka. I pomieścili my sie. Take małe pomieszczynie, a tela ludzi wlazło. I była tyż takŏ, bo to była bratanica, czy siostrzenica ôd Jurka, ôd Jurka Cnoty, Agnieszka. No i tyż take fajnie to wyszło, że ta wodziōnka warzymy, niy? A ôna: „A co to jest?” A wodziōnka, ślōnskŏ zupa, niy? Najlepszŏ z polskich zup, wodziōnka, niy? „Ach, jaka dobra.” A Grzesiu Stasiak jij gŏdŏ:
A wiysz, jak po takij wodzōnce piersi rosnōm?
To idzie bardzo na piersi. A to ja poproszę repetę.
Ja dwie porcje.
Jo, ino.
No i dali my jij ta repeta. A czy te piersi urosły, to już niy wiym, bo już niy gŏdoł po tym.
Pyszna ta wodzianka wasza.
No, widzisz. Cieszymy sie, że ci smakuje.
A widzisz, chudzino.
Prezes mioł takigo pecha, co go autym wieźli, to do wody zawsze wlōz. To rŏz, no, a jak mu wodziōnkōm go poczynstowali z plastikowego talyrza, to ôn takigo niy bydzie jŏd.
O niy, o niy, niy, o niy plastiki, chopie. Ino mi z plastikōw niy dŏwej, jŏ mōm zarŏz auszlagi sam. Zarŏz dostŏwōm auszlagi, te parchy całe, to nic. Brōń Boże, to wola niy jeść wcale.
No to <laughs> wymyślili tak ôdruchowo, że wziyni my ôd psa miska, niy? W kałuży Grzegorz jōm umył, zaserwowali my prezesowi wodziōnka, niy? Z tyj miski. Padŏ: ja, no z takij mychy to idzie jeść.
No widzisz, z takij miski, to choćby była ôd psa, to moga to zjeść, a niy z plastiku, chopie.